W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Naprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy wysławiali Ciebie, Boże, za cuda, które zdziałałeś w Twoich świętych, oddając cześć Najświętszej Dziewicy Maryi, dzięki składamy za Twoją dobroć, powtarzając jej hymn uwielbienia. Wielkie rzeczy uczyniłeś dla całej ziemi i Twoje miłosierdzie rozciągnąłeś na wszystkie pokolenia. Ty wejrzałeś na pokorę swojej służebnicy i przez nią zesłałeś ludziom Zbawiciela Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich razem z nimi wołając.
Święty, święty, święty.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale
Pokój Pański niech zawsze będzie z nami. Przekażmy sobie znak pokoju, pokój wam wszystkim. Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego świętą ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Oddając cześć Najświętszej Maryi Pannie, zostaliśmy posileni sakramentem Eucharystii. Pokornie Cię prosimy, Boże, abyśmy mogli uczestniczyć w uczcie wiecznego życia przez Chrystusa Pana naszego. Dzisiaj miałem wywiad z panią redaktor w Strzyżewie. Pytała się, jak dużo wiernych jest w parafii. Że dużo jest dzieci, dużo dzieci jest, ładnie śpiewają też. To pięknie, bo przyjedzie na Komunię Świętą, powiedziałaś, przyjedzie. Ale żebym nie zapomniał, jak dzieci mają się ubrać na komunię? Biało-czarno czy, czy na kolorowo? Ładnie, nie? Ładnie się mają, tak? Że, że pięknie. Dziękuję. Dzisiaj zaśpiewamy nową litanię, kochani. Historia tej litanii jest bardzo długa. Nie chciałbym jej tutaj już przedłużać, ale wyszperałem tą litanię z dziewięćdziesiątego roku. Śpiewaliśmy ją kiedyś jako młodzi zakonnicy i gdzieś tam się zawieruszyła i ja trochę poprzerabiałem, dzisiaj później ją zaśpiewałem. Piękna litania taka dla dzieci. Dlatego słuchajmy się dzisiaj w tą piękną litanię, wyrażającą tyle wdzięczności dla Matki Bożej i dla Pana Boga i dla każdego człowieka. Bóg zapłać serdecznie dzieciom za dzisiejszą, za dzisiejsze śpiewanie. Myślę, że Bóg nam się odwdzięczy za to w jakiś sposób. Pan z wami.
Ty, której wiosna ptakami śpiewa, w twoim uśmiechu jest całe słońce. Daj nam nadzieję, jak wiosnę małą.
Co płakało, Za rękę prowadź dzieci zgubione, gdy się chcą schować pod Twą obronę. Maryjo, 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 Pani wiosenna majowa. Maryjo, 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 litanią Ci chcemy dziękować. Bądź przy nas blisko, jak dobry anioł. Gdy styknie wszystko, gdy ludzie ranią, Gdy nas zaboli, pomóż nie płakać. A cię cichutko, jak serce ptaka. Maryjo, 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 Pani wiosenna majowa. Maryjo, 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 litanią Ci chcemy dziękować. Stań przy skrzywdzonym, gdzie nikt nie stoi. Gdy go obronić, każdy się boi. Naucz pomagać tym, którym ciężko. Na nich nie wkładać ciężarów większych. Maryjo, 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 Pani wiosenna majowa. Maryjo, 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 litanią Ci chcemy dziękować. Tym, co zasnęli, jak snem zimowym. By się ocknęli w królestwie nowym. Niech nas się rodzi Jezus jak w żłobie. W chlebie przychodzi i mieszka sobie. Maryjo, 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 Pani wiosenna majowa. Maryjo, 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 litanią Ci chcemy dziękować.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Pana Chrystusowych.
Uciekamy.
Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami nie racz gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich i złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj.
Kiedyś dzieci to będą śpiewali. Chyba po raz pierwszy chyba śpiewa, słyszeliście tą litanię, tak? Przepiękna. My ją śpiewaliśmy w maju. A jeszcze jest inna, którą śpiewamy na różaniec. Jest inna, ją też odgrzebię i ją też zrobimy w różaniec. Będą dzieci kiedyś śpiewały. Przeróbcie jeszcze, doróbcie tam kilka zwrotek. Bardzo jestem wdzięczny, jeszcze to pan nagrywał, też dziękuję bardzo. I tą piosenką, piosenką pięknie tak zakończyliśmy litanię. Bo jest piękna, taka, taka ciepła ta litania jest. Myślę, że można śpiewać różne pieśni, chwalić Boga, Maryję, właśnie w tym pięknym miesiącu maju.